No i tak, pierwszy dzień, pierwsze spalanie po 36 km, 2 litry na setkę, bez zbędnego żyłowania. Wczoraj odebrany motocykl, dzisiaj pierwsza powrót na kołach i dzisiaj przejażdżka. W rzeczywistości niż na filmikach wydaje się, znaczy jest większy niż na filmikach, więc można śmiało kupować, bo też tego się obawiałem, że będzie ten motocykl po prostu mały. Ale jest kawałek maszyny. No, to tyle będzie.